Jak wyglądały protesty w Warszawie, każdy widział, dlatego jeśli wybieracie się na nie kolejny raz, to mały tutorial, jak się do nich przygotować. Najważniejsza rzecz, czyli solidny kask, który uchroni Was przed kostką brukową, którą może Was rzucać policja. Dodatkowo macie tutaj szybkę, dzięki której nie dostaniecie gazem pieprzowym po oczach. Kolejny element to solidna kurtka, najlepiej skóra, ale może być też tekstylna. Ważne, żeby miała ochraniacze. Tutaj macie konkretny ochraniacz na plecach, który uchroni Was przed gumową pałką, którą na pewno Was będą bić. Dodatkowo macie ochraniacze na łokciach, jeśli Was powalą na ziemię, przynajmniej sobie nic nie uszkodzicie. Kolejna sprawa, spodnie. Najlepiej skórzane. Skóra uchroni Was przed wszelkimi obtarciami. Dodatkowo na kolanach macie solidne ochraniacze. W razie upadku nic Wam się nie stanie. Kolejna sprawa, rękawice. Przydadzą się do samoobrony. Poza tym nie uszkodzicie sobie kostek, palców. Dodatkowo, jeśli znajdziecie gdzieś miejsce, możecie się wyposażyć w gaz pieprzowy. Najlepiej taki mocny przeciwko zwierzętom. W razie czego, jeśli będziecie wracali już po proteście i zaatakuje Was, nie wiem, na przykład agresywny pies, będziecie mieli się czym bronić. Ostatni element wyposażenia to buty. Najlepiej, żeby były za kostkę. Jeśli będą wyższe, to lepiej. Dodatkowe ochraniacze to tylko kolejny atut, ale ważne jest, żeby były dosyć elastyczne, żebyście mogli w nich uciekać, jeśli policja będzie chciała na Was przeprowadzić łapankę. Tak wyposażeni jesteśmy gotowi na kolejny protest w Warszawie, prawdopodobnie 20 marca. Do tego pamiętamy, bierzemy ze sobą biało-czerwone flagi, cały sprzęt, który jest nam potrzebny i widzimy się na miejscu. Nie damy się.